Mateusz Kaniowski, Tomasz Adamek, witam serdecznie.
Witam, witam i Państwa.
Czy to był pierwszy raz w życiu, kiedy ktoś tak czepiał się Tomasza Adamka?
Znaczy tam takie, wiesz, takie gadanie, tylko to wiesz, to ja lubię, jak ktoś mówi konkretnie, mówi zdanie i przerywasz, a ktoś jak ba, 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 to ja podejrzewam, to trzy czwarte tej młodzieży nie wiedziało, o, o, o czym ta mowa jest. Nagle jakieś mi tam yy, pijaki, samochody jakieś, ale co to ma pieron do wiatraka? Przecież tu jest strona sportowa. Ja wiem, że to są friki, ale to jest, to jest dalej sport. Mówimy o sporcie, o walkach, trzeba stworzyć świetne widowisko dla kibiców, dla jest to Narodowy Stadion. Też się bardzo cieszę, że, że yy, mam akurat kontrakt no, z, z Fame'em podpisany, że mogę zawalczyć na Narodowy. To jest takie też uwieńczenie mojej kariery, no bo przecież ja zdobyłem w ringu wszystko, co mogłem zdobyć, dwa tytuły mistrza świata. A że dostałem, mam do, mamy z Mateuszem, jesteśmy kumplami, Borkiem od, nie wiem, dwudziestu lat. Zaproponował taką ofertę, jest, jest ten, no ja się zawsze z każdym dogadam, no i, i walczymy, także się bardzo cieszę. Na ten, że krzyczy, no to odkrzyczy w ringu, w klatce tym bardziej, teraz w klatce odkrzyczy wszystko.
Natomiast mnie bardzo ciekawi z takiej perspektywy psychologii, no bo tyle lat kariery, tyle lat zdobywania różnego rodzaju trofeów i tak dalej i nagle na koniec już kariery, na koniec tej drogi walka e, taka, gdzie jednak przeciwnik no, obraża, wyśmiewa, gada właśnie o tym pijaństwie.
No ale, ale wiesz, no, no ale wiesz, to wiesz, to jest właśnie oznaka strachu, wiesz, bo pamiętaj, że wojownik nigdy nie krzyczy. Możemy sobie gadać, przegadywać się tu o walce ten, a ten jakieś mówi, to co tam było, prywatne sprawy. Na kogo to interesuje? Co to było gdzieś tam, jechałem, to tam. Słuchaj, to jest, wiesz, tak, czepię się, w oczy, widziałem, patrzył w oczy. Strach w gaciach narobione, no przestań, no zobaczy, zobaczy jak uderzy pierwszy gong. Dostanie pierwszy lewy, lewy na łeb, on zobaczy, jak bije prawdziwy bokser.
Czy zirytowany Tomasz Adamek będzie jeszcze mocniejszym Tomaszem Adamkiem?
Znaczy, zawsze będę taki sam, ale, ale nie będę patrzył, że, że czekał, tylko pójdę od razu. Są cztery, cztery rundy, pociągnę, pociągnę, wiesz, ja mam zdrowia na dwanaście rund, ale <laughs> pociągnę doły, zbiję, sprawdzę zaraz doły, oblecę całe, o, a mocno biję na dół. Chłopaki mówią, mówią, ty, ale kopiesz, mówi, kopnę i na łeb, rozumiesz? Nie, słuchaj, przesadził troszeczkę chłopak i się...
Czyli
Ja powtarzam zawsze, znam wojowników, wielu mistrzów świata, nigdy nie, krzycz, nie krzyczeli. Tam się przegadują się, tak, zniszczę cię tu, ale nie jakieś głupoty, gadanie, jakieś wypadki. To, to, słuchaj, to, to on to ze strachu mówił, to nie, może się coś mu <laughs> przypomniało, no nie. Ja tak patrzę na niego, no biedny, biedny ten Kasjo, no ale muszę ci dobić, no dobiję mu tak, rozumiesz, że mu wybije, wybije z głowy te, te głupoty, no i wtedy muszę wrócić do normalności. Niech, niech trenuje dół, bo zaraz sprawdzę jego dół, czy jest odporny na dół, a mocno bije po dole, mocno bije, oj, wątroba będzie, o.
Ja się... Jestem ciekawy jednej rzeczy. Domyślam się, jaka jest odpowiedź, natomiast czy jest procent szans, że Kasjo wygra i jaki to jest procent?
Nie ma procentu. Nie.
Nie ma tam żadnego procentu. To jest sto procent, że wygrywa Tomasz Adamek.
Jeżeli wchodzę, będę zdrowy, bo to jest najważniejsze zawsze, zbiję go na kwaśniawską. On nawet mnie prawdopodobnie nie dotknie. Bo słuchaj, ja jestem pięściarzem i ja stanę pozycją boczną, on nie będzie mógł nawet mógł podejść, bo co podejdzie, dostanie lewy, lewy na, na, na głowę, a po, uwierz mi, granty ciągną, a ja mam lewą półkulę, mam bardzo silną, bo mam bardzo dobrą mam lewą rękę. I bije bardzo mocno, czy to chłopaki mogą powiedzieć, że na sparingach przecież przyjeżdżają.
Ale jest motywacja, macie porównanie teraz tej motywacji.
Znaczy nie motywacja, zawsze miałem motywację, bo gdyby nie miałem motywacji, to bym tu przyjechał.
Ja wiem, ale ja czuję taki ogień w środku po tej...
No nie, no to za to gadanie to dostanie. Ja mu zaraz powiem, dostanie pierwszy lewy prosty na łeb, mówię, zagadanie, bo tak się nie gada. Dostanie drugi, trzeci, upoluje prawym i będzie po walce. Proste, proste, słuchaj.
A czy oglądałeś jego poprzednie pojedynki?
No gdzieś tam widziałem, ale przestań, daj spokój.
No właśnie jestem ciekawy. Myślę, że widzowie też by chcieli usłyszeć trochę więcej niż przestań. Recenzja boksu Kasjusza, Kasjusza Życińskiego.
No, ja nie jestem od oceniania, no i gdzieś tam widziałem jakieś urywki tam na YouTube, gdzieś tam.
Bardzo mnie też zainteresowała twoja reakcja w momencie, kiedy Kasjusz zaczął mówić, że twój menadżer Mateusz Borek może cię zmieniać jeszcze co rundę, albo chociaż wchodzić w przerwach i podczas tych przerw on nie musi odpoczywać, tylko może bić się z wami dwoma.
<laughs> Słuchaj, nie wiem, <laughs> nie wiem, czego się najadł, <laughs> rozumiesz, takie głupoty, no ale, no ale słuchaj, to są, to jest tam młodzież, oni się nie znają na sporcie, no to posłuchają, posłuchają i, i te ci młodzi może, może wierzą w to, co mówią, wiesz, tylko, tylko wiesz, ja, ja zęby zdarłem na sporcie i, i, i <laughs> wiem, wiem, co trzeba zrobić, żeby, żeby wygrać, trzeba ciężko pracować, trenować, a, a tych lat w tym ringu, które spędziłem, A, a ci, co klapią, klapią, nic nie potrafią. No i, i to jest właśnie, ja tego nigdy nie robiłem, bo nieraz też miałem porażki i, i, i nigdy się nie obrażałem z nikim. Tam jakieś tam przegaduszki były, ale nie jakieś ten, ten to klapał, no, nawet on, może on sam nie wie, co mówił, no nie wiem. E, ale wiesz, ja takim rzeczem się nie przejmuję, to mam, powiem ci, wiesz gdzie, no nie chcę mówić, bo to jest kamera, nie, wiesz gdzie to mam. No, to ja robię swoje, jutro wyjeżdżamy i, i robota, i trenuję bardzo ciężko. Gest przyleciał dzisiaj i odbraliśmy go. A już poszedł spać, bo zmęczony, no bo wiadomo, czas. Wyjeżdżamy jutro i robota od poniedziałku, tak, tak, od jutro wyjeżdżamy, pojutrze, nie, jutro już pewnie zrobimy, bo rano wyjeżdżamy, po śniadaniu, po południu robimy trening. No i zaczynamy ciężką pracę.
I teraz uwaga. Adamek, Włodarczyk, Łaszczyk tutaj, w innych federacjach, Sosnowski, Wach. Myślę, że jeszcze mogłem o kimś zapomnieć, bo mamy tylu bokserów już takich profesjonalnych, z wielkimi sukcesami we freak fightach. Pytanie jest jedno, dlaczego?
Ja myślę, że Nie ma szkolenia. Jest dużo chłopaków zdolnych, talentów w Polsce. Ja też mówiłem, jak wyjechałem do Ameryki, gdzie tam ludzie z świata boksu byli jakby przeciwko mnie, że ja tylko mówię Ameryka, Ameryka, no Ameryka, no tylko to Adam, Tomasz Adamek osiągnął sukces w Ameryce, zdobyłem dwa tytuły mistrza świata. I tam mieszkam od, na stałe od dwa osiem. Gdybym w Polsce był, bym tego nie osiągnął. No i w Polsce ten poziom, jaki był, taki jest.
Mhm.
Jeżeli nie będzie szkolenia trenerów, wyjazdów y, tych chłopców do Ameryki, żeby mogli sparować, czy przywozić, to jest taniej wyjechać jest i tam sparować z nimi. Tam są chłopcy, jak u Gesa w gymie przyjdzie chłopak, on ma siedem walk amatorskich, a on, on tak walczy na sparingach, ja tak patrzę, to też mówię, Ges, on by każdego tu polskiego chłopaka zbił. No tak to jest Ameryka, no tam jest, ludzie z całego świata są, siedzą i dobijają się, żeby zarobić pieniądze i zdobyć trofea. Także to jest, no jest to Ameryka, dlatego tego jak systemu nie zmieni Polska, w głowie się nie, nie przestawi polskim czy prezesowi, tam nie wiem kto tam decyduje o Polskim Związku Bokserskim i zawodowych grupach, nie będzie pieniędzy na, nie zainwestują w, w trening, sparingi, wyjeżdżanie do Stanów, to nie będzie sukcesu w Polsce. Nie będzie, bo to nie ma takiej możliwości. No. Dzisiaj idziesz na Florydzie Gest, dzisiaj dzwoni przykładowo, dzisiaj przychodzi ten, jutro przychodzi następny, przychodzi dwóch, trzech. Trzeba płacić za sparingi. To nie jest, że za darmo ktoś sparuje. Ja tak samo ja płacę przecież ciężkie pieniądze. Jeżeli nie inwestujesz w ten biznes, no to nie masz, nie masz wyników. A sparowanie między sobą, gdzie znasz się, nie wiem, chłopakiem pięć lat czy sześć, no to, to ci nic wiele nie daje. Musi być co sparring, jeden tydzień, jeden sparujesz, czy, czy z dwoma, następny musi być następny sparring partner, następny, następny. Wtedy się obijasz tymi różne style i to cię w ringu nic nie zaskoczy. No a to w Polsce jest, mamy takie, takie są zwyczaje, jakie są, sparują między sobą. No ale to nie będzie sukcesu. No, komuś się może udać, jak będzie talent. No mi się udało, bo wyjechałem do Stanów, bo nigdy bym siedział w Polsce, nie zdobyłbym pasa. No tam jest ciężka praca, tam trzeba pracować bardzo ciężko na treningach i no, trzeba mieć też końskie zdrowie. No i jeżeli, jeżeli te, ten, no zwłaszcza mówię ci, w zawodowym boksie, to, to trenujesz tam bardzo ciężko trenujesz.
W sporcie tak.
To jest, tutaj jak trenowałem, widziałem jak trenują chłopcy, to, to jest pięćdziesiąt procent.
Mhm.
No to, to naprawdę tam są największe gwiazdy, sukcesy tam się odnosi. No i, i nie ma innej drogi.
Dobrze. Bardzo dziękuję za wywiad i widzimy się na następnej konferencji.